Polacy dalej się pytają, nie dowierzają, mówią: przenieście mnie z polskiego Auchan do hiszpańskiego Auchan, czyli Alcampo. Jeżeli w Hiszpanii Alcampo właściwie musi płacić dwa razy więcej na rękę niż w Auchan w Polsce, ale tam produkty są tańsze albo w tej samej cenie niż w Polsce, a nieruchomości nawet 10 razy tańsze, 15 razy tańsze w okresie 50 lat, czyli życie jest no 3-4 razy lżejsze aniżeli w Polsce. Ludzie, szanowni państwo, dalej nie dowierzałem, jak to jest możliwe, że Polakom można płacić dwa razy mniej, a Polacy muszą płacić w zagranicznych hipermarketach nawet więcej, albo tyle samo, albo nawet znacznie więcej, aniżeli na przykład w hiszpańskim Alcampo, czyli części wielkiej korporacji Auchan. Alcampo to chyba jest po prostu po hiszpańsku Auchan, prawda? Jak to jest możliwe, szanowni państwo, że Polak za zwykłe produkty jak bagietki, bułki, woda, kawa, banany, pomarańcze, mąka, woda, mleko, ryby, jaja, ser, cukier, olej i ziemniaki płaci albo tyle samo, lub też nawet więcej niż Hiszpanin, mimo tego, że no, nam się wpaja, że u nas jest jakiś raj, ale trzeba zrozumieć, że Hiszpanom w Alcampo minimalnie na rękę i w innych sklepach, bo mniej więcej minimalna na rękę w Hiszpanii to jest dwa razy więcej niż w Polsce. Tak? Dwa razy więcej w Hiszpanii się płaci na rękę minimalnie w Polsce, czyli jak ty pójdziesz do jakiegoś sklepu pracować, to musisz zarabiać minimalną dwa razy większą niż w Polsce, w zależności od kursu waluty w danym dniu, czy tam tygodniu, czy tam miesiącu. Jak to jest, szanowni państwo, że tam się płaci dwa razy więcej, a wszystko w tych sklepach zaczyna być już dawno jest, większość rzeczy jest tańsza, ale już niedługo no, na pewno większość rzeczy będzie tańsza, albo wszystko nawet będzie tańsze, prawda? Jak to jest możliwe? Te produkty, które przed chwilą wymieniłem, no są w tej samej cenie co w Polsce, a nawet tańsze. No u nas jest akurat chleb tańszy, u nich bułki i bagietki są bardzo tanie. U nas akurat chleb jest tańszy, mamy więcej rodzajów chleba, ale te wszystkie inne rzeczy, które wymieniłem, to tam są tańsze. Tam także w tej samej cenie lub taniej można kupić ryż, piwo, wino, tam o niebo tańsze, wódę tańszą, czekoladę tańszą, makaron i lody, to wszystko w tej samej cenie albo taniej. U nas my górujemy tylko w danym momencie herbatami. U nas jest niesamowity wybór w Auchan herbat, u nich jest jakaś taka bieda, nie wiem, może źle sprawdzałem, no ale u nas te herbaty wychodzą taniej, prawda, mamy wielki zasób ziółek, wszystkiego naokoło, no i pomidory mamy o dziwo trochę tańsze, o te 20-30%, o dziwo mamy tańsze, wiecie, no coraz więcej słońca świeci w Polsce, to coraz więcej możemy mieć tych szklarni u siebie, te pomidory robić.
No i u nas są tańsze tylko kurczaki jeszcze, prawda, 20, 30, 40% taniej. U nas są kurczaki tańsze akurat w Auchan w porównaniu do Alcampo. No i szynka u nas jest tańsza o 30 około procent, 40 nawet, ale to z szynkami jest różnie. Ze względu na to, że szynka szynce nierówna, jedna ma dużo wody, druga nie ma wody, jedna ma prawie same mięso, druga ma prawie samą wodę, prawda, i tak dalej, i tak dalej, więc szynka szynce nierówna. No ale, szanowni państwo, no większość miażdżąca, większość produktów jest po prostu drastycznie tańsza w Hiszpanii, a na ostatnim filmie zmieniliśmy troszeczkę repertuar naszych produktów i doszliśmy do tego, że nawet pasty do zębów są w tej samej cenie, a nawet tańsze, ale także i proszki do prania są w tej samej cenie, a nawet tańsze. I to takie markowe, już nie pamiętam jaką, sprawdźcie sobie Państwo ten ostatni film. Jak to jest możliwe, szanowni Państwo, że Polakowi w Polsce w tej samej wielkiej korporacji można płacić dwa razy mniej na rękę, a ten sam Polak musi płacić znacznie więcej za takie same produkty, jak Hiszpan, który musi zarabiać co najmniej mniej więcej, prawie dwa razy więcej na rękę, a płaci mniej. Jak to jest, szanowni Państwo, możliwe, że nasz naród pracuje za połowę tego, co Hiszpan, ale płaci więcej w tych francuskich sklepach? Jak to jest możliwe, szanowni Państwo? Przypominam jeszcze, że w takich pięknych miejscach jak Teneryfa, jak Las Palmas, jak Gran Canaria, jak to piękne miasto, które widzimy tutaj, prawda? Cały rok nie trzeba używać gazu. Nieruchomości są 3, 4, 5, 6, 7 razy tańsze na tych wyspach, ogólnie w Hiszpanii, średnio w kupnie na kredyt, ale także i nominalnie i w utrzymaniu tych nieruchomości. Jak to jest, szanowni Państwo, możliwe, że taka siła propagandy spadła? Proszę zobaczyć, to jest Santa Cruz de Tenerife, tutaj widzimy Puerto de la Cruz po prawej stronie, po mojej prawej, po waszej chyba lewej, bo to inaczej się odbija, prawda? Tam są sklepy Auchan, Alcampo i to wszystko tam jest tańsze, a trzeba płacić dwa razy więcej, prawda, pracownikowi. Jak to jest możliwe, że Polak się tak daje w Polsce? Ja nie mam problemu z Hiszpanami, bo to nie chodzi o Hiszpanów, to chodzi o to, co się robi, dlaczego w tych francuskich korporacjach można płacić Polakowi dwa razy mniej, no ale Polak finalnie musi płacić nawet więcej. Jak to, szanowni Państwo, jest możliwe? Próbujemy do tego dojść. No tylko się po prostu przeprowadzać i pracować w Auchan w Hiszpanii, prawda, a nie w Auchan w Polsce, bo po prostu ma się wtedy dwa, jak nie trzy razy lepsze życie.
Taka jest prawda, szanowni państwo. Tu mamy Teneryfę, tu mamy Las Palmas, prawda? Takie miasto. W tym mieście też się płaci dwa razy więcej niż w Polsce, prawda? A ceny są niższe w tych sklepach, a już niedługo przy takim akceleratorze inflacyjnym, szanowni państwo, przy tak zawalającej się złotówce do euro plus tak wielką inflacją, no to pół roku, rok i jesteśmy rozjechani. Już jesteśmy rozjechani, ale to już z nas zostanie po prostu mokra plama finansowa, no. Ludzie mówią, że co, że inflacja nie jest zła? Tragiczna jest, szanowni państwo, bo zarobki nie rosną, a ceny rosną. Ceny rosną. To co? Lepiej jest dać pieniądze zagranicznemu, nie wiem, mniejsze oprocentowanie kredytów niż mniejsze ceny żywności? To jest, wiecie, troszeczkę obłęd. No ale przejdźmy w takim razie dalej i zobaczymy, szanowni państwo, dzisiaj coś niesamowitego. I zobaczymy coś niesamowitego. Dzisiaj będziemy sprawdzali przez lubianą przez wielu Coca-Colę. Coca-Cola po hiszpańsku mówi się tak samo jak po polsku. Proszę zobaczyć. Coca-Cola, Coca-Cola. O!
Coca-Cola.
Coca-Cola. Coca-Cola.
Coca-Cola.
Czyli mniej więcej mówi się tak samo, tylko bardziej jakoś tak można powiedzieć wesoło. Coca-Cola się mówi po hiszpańsku. Tak więc zobaczymy, czy także i za Coca-Colę, bo wcześniej robiliśmy nawet czekolada jest tam tańsza. No właściwie wszystko jest tańsze, no to tej chleb u nas jest tańszy, no ale tam masz bułki tańsze z drugiej strony, <laughs> prawda? Tak więc zobaczmy, ile kosztuje Coca-Cola w Hiszpanii. Tutaj, o, akurat będziemy mogli zobaczyć Fantę, no ale jak Coca-Cola, to i Fanta pewnie. No i zobaczmy po ile jest litr Coca-Coli. Tu mamy litr, a to jest zero, fuj, zero cukru, to nie jest Coca-Cola. Zobaczmy z cukrem, tak, bo to nie będziemy porównywać. Wiecie, jak pić Coca-Colę, to tylko z cukrem, prawda? Ja tego często nie piję, ale czasem się napiję, no bo to jest świństwo dobre na sam koniec, prawda? Zobaczmy Coca-Colę. Coca-Cola. Gdzie jest litr Coca-Coli Light? Nie chcemy Light, chcemy Original. Coca-Colę Original. No mamy Coca-Colę Original. 1 euro i 5 groszy. Przepraszam, 1 euro i 5 centów za litr Coca-Coli wychodzi. 1,5, to chyba będzie to samo. A proszę zobaczyć, przy całym opakowaniu to 92 centy wychodzi, 93 centy. Widzicie, ale to jest chyba ta 0. No przy większej części...
No 93 centy jak się chyba więcej kupuje po prostu w puszkach, nie będziemy patrzeć, bo w puszkach to zawsze drogo. Tutaj w butelkach szklanych też, popatrzcie, jakie w butelkach, normalnie Coca-Cola kosztuje za litr w dużych butlach po 1 euro, ale jak się kupuje w szklanych, to jest aż 5 euro za litr, tylko się za butelkę dosłownie płaci, prawda? Z butelki szklanej Coca-Cola lepiej smakuje, zimna Coca-Cola ze szklanej butelki, ale mają kolę, popatrzcie, mają szklaną Coca-Colę litrową. Proszę zobaczyć, mają, wow, bo najlepsza jest Coca-Cola oczywiście z butelki zimna szklanej, prawda? Tam z tego plastiku to tak fuj jest, nie? Ale to jest Coca-Cola Zero, ale to jest chyba Coca-Cola Zero, fuj. To nie, to ja to jak już pić Coca-Colę, to tylko pić, wiecie, Coca-Colę no zimną i na pewno nie zero. Nie wiem, po co pić Coca-Colę w ogóle zero. Lepiej już w ogóle nie pić. Dobra. Czyli wychodzi tak, jedna, a tutaj też jest zwykła Coca-Cola Original i też po 2,04. W butelce szklanej, ale fajne mają butelki. No widzicie, po prostu nie wyzbyli się w Hiszpanii prawdziwej butelki, a nam to tylko ten plastik ohydny dają. Okropna. W ogóle ja nie lubię z plastiku, bo to fuj jest, prawda? I sprawdźmy w takim razie, po ile jest u nas. Widzimy, że u nich Coca-Cola to jest mniej więcej 1 euro za litr, czy tam 1,05 za litr. Tu mamy 0,92 za litr przy całym opakowaniu, tak? To zobaczmy u nas, ile to kosztuje, prawda? Ile u nas kosztuje Coca-Cola za litr. W dużych takich, przy litrze 6, a droższa. Napój gazowany o smaku cola. <laughs> Ja nie wiedziałem, że Coca-Cola to jest napój gazowany o smaku cola. Myślałem, że Coca-Cola napój gazowany o smaku cola. Myślałem, że Coca-Cola to po prostu Coca-Cola, ale okej, niech będzie. Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola. Najtańsza Coca-Cola, ale czy to nie jest ta sama Coca-Cola? To jest prawdziwa Coca-Cola? Nie wiem, bo ja nie pijam często i tutaj ta u góry jest taka dziwna. W butelkach jest też droga. Tylko tyle Coca-Coli wyskoczyło. No i widzimy, no jest taka original, to jest Coca-Cola, prawda? Original taste, no. Coca-Cola, napój gazowany cola, 5 zł 16 groszy. Czyli u nich Coca-Cola jest tańsza za litr o złotówkę. Nie, bo 1 euro i 5 groszy to teraz jest 4,65, bo przecież złotówka się zawaliła. No to 40 groszy u nich jest tańszy litr Coca-Coli. Czyli i czekolada, i Coca-Cola u nich jest tańsza. Prawda? O 40 groszy, jak złotówka się umocni do 4,20, no to będzie 80 groszy tańsza Coca-Cola u nich, prawda? Więc, a jak się umocni złotówka do 4,15, to u nich Coca-Cola będzie tańsza o 85 groszy, prawda?
No, gruba sytuacja, czyli u nas nawet Coca-Cola jest droższa, mimo tego zawalonego okropnie kursu, a Sherry Coca-Cola? O, no to tą lubię. Sherry Coca-Cola, waniliowa jest jeszcze taka dobra, taka limited. No, Sherry Coca-Cola 6,56, czyli wiecie, 1,5 euro, prawda? Nie no, Coca-Cola też jest u nich po prostu tańsza. I koniec, kropka. Coca-Cola w hiszpańskim Auchan też jest tańsza. Ale płaci się w sklepach, w hipermarketach w Hiszpanii dwa razy więcej na rękę. Tak więc zobaczmy może jeszcze, czy może Fantę zobaczmy, może Fanta jest droższa, ale nie będzie ta Fanta droższa. Zobaczmy Fanta, nie chcę mi się tej Fanty sprawdzać. Co byśmy mogli, szanowni państwo, jeszcze sprawdzić, jeżeli chodzi o te sklepy? Się tak zastanawiam, co moglibyśmy sprawdzić. Wrzucajcie w ogóle w komentarzach, co byście chcieli, abym sprawdził i czego ceny byście chcieli, abym sprawdził. Walcie w komentarzach, no to ja to zrobię, bo już mi się pomysły skończyły w rzeczywistości, bo już tyle się sprawdzałem. Już nawet nie będę sprawdzał tych Marsów, Snickersów, bo jestem już nawet na 100%, nie wiem, może innego razu, bo jestem na 100% pewien, że i Marsy, i Snickersy będą właściwie zapewne w tej samej cenie albo tańsze. Ale zobaczmy tak, no banany żeśmy sprawdzali, chleb, banany, bułki, woda, kawa, wszystko żeśmy chyba już sprawdzili z takich jedzeń. Ja nie wiem, co jeszcze jest, czy mydło mamy sprawdzić może? Mydło, szanowni państwo, nie wiem, co mamy sprawdzać. Wiem jedno, szanowni państwo, nie chcę więcej dzisiaj sprawdzać, bo jest mi smutno, nawet Coca-Cola jest w Polsce droższa, mimo to, że na rękę Polak zarabia dwa razy mniej. Ale szanowni państwo, tak już jest. Nie wiem, ja tak na to patrzę i gdybym był takim pracownikiem polskiego Auchan, poprosiłbym, żeby mnie przetransferowali do Auchan w Hiszpanii. Zarabiałbym dwa razy mniej. Miałbym słoneczko, przepraszam, dwa razy więcej. Miałbym słoneczko, tańszą Coca-Colę, tańszą czekoladę, gazu bym nie musiał zużywać, życie 5 razy lżejsze. No żyć nie umierać, na wakacje nie trzeba jechać, prawda? No żyć nie umierać. Przykro jednak, prawda, że jednak tak jest, bo jest jak jest i to jest smutne, prawda, że jak to się dzieje, jak to się, szanowni państwo, dzieje, że nam się płaci dwa razy mniej, a płacić za te same produkty musimy więcej.
Zapraszam do subskrybowania kanału tego YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, klikania w dzwoneczek notyfikacyjny, a przede wszystkim do obejrzenia tego filmu, który pojawił się na ekranach Państwa monitorów, ze względu na to, że to może być znacznie ważniejsza informacja aniżeli ta, że Polacy w Polsce zarabiają dalej dwa razy mniej w zagranicznych korporacjach, ale płacić muszą znacznie więcej za produkty, które sami sprzedają, gdy zarabiają dwa razy mniej. Pozdrawiam i do usłyszenia.